Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnych Heroesach trzecich na naszym kanale. I rozpoczynamy sobie, słuchajcie, tak, tutaj, rozpoczynamy sobie trzecią już kampanię, kampanię Wojenny Zamęt. Może zaraz sobie przejdziemy do tego, co wy mi pisaliście. Najpierw przeczytajmy sobie informację o kampanii i opis scenariusza. W czasie wojny twój sprytny najemnik ma okazję zbić spory majątek. Biorąc pod uwagę, że Erathia pada na wschodzie pod naciskiem Naichonu, na zachodzie pojawia się interesująca okazja do przeprowadzenia małej grabieży. Prowincje Erathii aż proszą się, by po nie sięgnąć. Opis scenariusza. Aby odnieść zwycięstwo, musisz zatknąć flagi we wszystkich kopalniach. W tym scenariuszu twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyżej 12 poziom doświadczenia, ale 8 najsilniejszy będzie w stanie przejść do następnej misji. Dobra, okej. Korbak, Verdish. Czy zaczynam z losowym bohaterem? Weźmy tego Korbaka. I posłuchajmy, co nam gra ma nam do powiedzenia.
Tak jak przewidziałeś, milordzie, śmierć króla przyniosła nam wiele okazji do wykorzystania twych talentów najemnika. Posłaniec Tatali skontaktował się z nami w imieniu króla Tralocha. 20 lat temu, wskutek nieustannych potyczek wzdłuż zachodnich wybrzeży Erathii, wynegocjowany i podpisany został pakt o nieagresji. Tralocha mówi, że skoro król jest martwy, wraz z nim umarł podpisany przez niego pakt. Tatalończycy chętnie rozszerzyliby granice swego państwa. Co prawda nigdy nie byli zbyt dobrymi strategami, lecz ich wojska są dobrze wytrenowane i jedyne, czego potrzebują, to dowódców, którzy poprowadziliby tę armię i zapewnili im zaopatrzenie.
A nawet i przestrzeń życiową. Twoje pierwsze zadanie otrzymane od króla Traloska wydaje się być dość proste. Zawładnij wszystkimi kopalniami w okolicy w celu zaopatrzenia wojsk Tatali w surowce niezbędne do dalszej, przeciwko dalszej walce przeciwko Erathii. W dalszej walce, sorry. <laughs> Mam dobrą i złą wiadomość. Ucieszysz się, ponieważ 3 erafiańskie posterunki w tym rejonie są praktycznie opustoszałe z powodu wojny na wschodzie. Zła wiadomość jest taka. Wrogowie są w stanie zebrać posiłki dużo, dużo szybciej od nas, dlatego też radzę działać szybko. Oczywiście najpierw należy wyeliminować wszelki opór w okolicy, później możesz z przyjemnością i bez pośpiechu wypełnić swoje zobowiązania. Okej, dobra. I tutaj mi polecaliście na początek szybki rush w zamki przeciwnika. Jest to niegłupie, bo zniszczenie przeciwnika nie powoduje zakończenia misji, więc jak najbardziej jest to sensowne. Tutaj sobie od razu tego Wajstana zrobimy, on ma power tutaj Reptilian i to jest fajne. Szczerze, dawajcie ważki na dzień dobry. Dawaj wszystko. Z tymi ważkami to my tutaj możemy świat podbijać, nie?
Zrób parę jedynek. W tym zameczku. Również rób ważki. Ważka, warzuchna, dobra, fajnie. Ważek już trochę mamy tutaj, więc też fajnie. W ten sposób może dajmy jeszcze jedną jedynkę dla wyrównania tutaj. Okej, dobra. No i co? I szybki rush w takim razie w zamki przeciwnika. Tylko jak je sobie najpierw zlokalizujemy gdzieś, to będziemy się starać to robić. Chatka gnoli, fantastycznie. I pisaliście mi też, żebym się zastanowił nad tym, którymi bohaterami będziemy chcieli grać. Na horyzoncie pojawia się grupa gnoli. Kiedy się do nich zbliżasz, ich dowódca wręcza ci zalakowany list. Te wojska są wysłanymi ci posiłkami dysponuj nimi ku chwale Talii. Podpisano król jakiś tam. Dobra, okej, czyli dostaliśmy jeszcze więcej wojsk. Fantastycznie. Tak, bo będziemy mieli tutaj do wyboru podobny case będzie jak w przypadku poprzedniej kampanii, kiedy to mieliśmy okazję na... <clears throat> Okej. Kiedy to mieliśmy okazję na... Fantastycznie. Na to, żeby sobie pograć zarówno wojskami Inferno, jak i wojskami Lochu. I tutaj będzie podobnie, pod tym względem będziemy mieli do wyboru, słuchajcie, jakimi wojskami chcemy grać, którymi bohaterami będziemy chcieli grać. No i tutaj się muszę zastanowić nad tym, bardzo mocno się muszę nad tym zastanowić, bo z jednej strony mamy loch, przepraszam, mamy fortecę. Jaką fortecę? No mamy, wiecie kogo mamy, mamy tych orków, nie? No i mamy na przykład behemoty w trzeciej turze i to jest mega, mega wpyte, nie? Posiadać behemoty w trzeciej turze jest naprawdę bardzo przyjemnie i fajnie. Zagrajmy to jeszcze raz. Posiadać behemoty w trzeciej turze jest naprawdę miło, fajnie i przyjemnie, ała. Ale z drugiej strony, no wiem, że te behemoty się aż tak mega nie skalują. One są fajne do rusha, ale jakby gdzieś tam dalej, to tam nic za tym nie idzie za bardzo, nie? Dobra, wbijaj w niego. Parę ważek w dupę będzie. Trzy warzuchny, no dobra, spoko. Znaczy nie tak do końca spoko, ale mimo wszystko. Idź do przodu, mam nadzieję, że mi tutaj w ważkę nie będziesz chodził, tylko się dasz na gnola nabrać. No i fantastycznie. Bij gnoja. Fantastycznie. Bij gnola nawet. <laughs> Więc nie, musimy to przemyśleć. Chyba takie same straty. A z drugiej zaś strony, proszę ja państwa. Dobra, z wami możemy też zawalczyć. Wydaje mi się, że ilość gnoli jest odpowiednia, żeby się z wami tutaj poklepać. A z drugiej zaś strony, proszę państwa, sprawa wygląda tak, że no wojska Cytadeli są w gruncie rzeczy słabe, nie? Przynajmniej dla mnie są słabe. Może ja ich nie doceniam, okej, ale zdają się mi być, ojej, zdają być się mi naprawdę słabymi wojskami, więc pojawia się pytanie, czy Czy chcemy iść, wiecie, w tym kierunku, czy jednak nie? Dobra, będziemy mieć pierwszy zamek już, fantastycznie. To ty śmignij się tutaj. Śmignij się tutaj. I śmigaj na dół po kolejny zamek. O, tu są reptilianie, może się do nas dołączą, bo by zarąbiście, nie? Jakby się do nas dołączyli. Dobra, siedlisko jaszczurów to jest tanie i budujemy. Z drugiej strony właśnie to jest tani zamek, więc jeśli szybko by się nam udało pozbierać tego wojska, tej odpowiednią ilość, to wydaje mi się, że moglibyśmy sobie elegancko, słuchajcie, zrobić, nabomblować armię na tyle, że nie stanowiłoby to dla nas już żadnego problemu to, że ona jest po prostu słabsza, nie? Nie wiem, duża ilość gorgon na przykład mogłaby się fantastycznie tutaj spisać, nie? Zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, ja też tutaj liczę gdzieś tam, nie będę ukrywał, na wasze porady, bo no i ja potrzebuję wiedzieć po prostu, w którym kierunku iść, nie? Bigo. I ja potrzebuję wiedzieć, w którym kierunku po prostu iść, więc no tutaj też liczę, bardzo mocno na was liczę, nie? Dobra, ile ty zadajesz? Za mało. Dobra, wbiję w niego. Parę ważek może paść. O, fantastycznie. Jeszcze atak bez straty zdrowia. Dwa hapsy ci zostało. Dobra, wycofaj się. Nie będziemy tracić ważek w takim razie. Gnole prędzej powinieneś zabić. No, cudownie. Trzy gnole, a mamy zaawansowane partnerstwo. Fajnie, to będzie naprawdę fajnie działać. No i okej. Okej, pierwszy zamek mamy zdobyty. To mi się podoba. Dobra, wy się dołączycie do mnie, mam nadzieję. Dobra. To jest strata gdzieś tam, na którą się jestem w stanie zgodzić. Ojej, ale to totalnie dobra, to nie musieliśmy tego walczyć, bo widzę, że tędy i tak nie przyjdę do jego zamku, wiecie? To przeczytajmy sobie Battle. Battle Royale. No dobra, no tutaj widzę, że jestem dość ograniczony, jeśli chodzi o ten zamek. No okej. Ważne, że mamy pierwszy zamek, słuchajcie, zdobyty. Gorgony, tak. Ja w dupie mam te bazyliszki, jak ja mogę mieć gorgony, to ja nie chcę z tym zwlekać, słuchajcie, bo gorgony to są chodzące czołgi. I wy, jeśli graliście w Heroesy trzecie, no to doskonale powinniście wiedzieć, jak świetnymi jednostkami są gorgony, nie? Dobra, tu jest jakaś stajnia. Przejdźmy się też tędy. Na dzień dobry. Ty śmigaj tam dalej, eksploruj, coś się tam znajduje, bo może będzie coś przydatnego. Później, a no to może nas nie jara. Na ten moment, kim ty jesteś? Nikim, okej, dobra. Tutaj raczej nie powinieneś nam stwarzać jakichś problemów. Cytadela jak najbardziej będzie nas stać na kolejną cytadelę, też jest fajne. Może wiecie co, może za szybki rush zrobiłem, w sensie inaczej. Potrzebujemy zrobić kopalni trochę, nie? No i ci halabardnierzy są jak najbardziej chyba w naszym zasięgu, żeśmy ich porobili. Tu jest jakaś tabliczka znamionowa, ale tam może na razie nie idźmy, bo nie widzę potrzeby. Dobra, tędy się przebijesz. I nam tutaj już zaczyna trochę surowców brakować. Aha, już nam zaczyna brakować tychże surowców.
Kwatery oficerskie możemy robić, mamy szósty dzień, więc starajmy się zwiększać ten przychód jednostek, żeby mieć ich po prostu dużo, bo to też nam będzie ułatwiać rozgrywkę. Oj, ty szmaciarzu, zabierasz mi moje surowce. No tutaj sobie też to powtórzymy. Mamy pikinierów, pikinierzy będą zgarniali na siebie tutaj większość damage'a, tak mi się wydaje. Nie zrobiłem jedynek. To jest wielbłąd. Muszę przyznać, to jest wielbłąd. Po prostu. Dobra, idź do przodu, dzielny pikinierze. Ty defenduj, waituj, podłaź. Fantastycznie, waituj, podłaź, fantastycznie. Waituj. Bigo. Dobra. Bigo. Dobra. Kontratak ściągnięty i to jest dobre. Fantastycznie. Fantastycznie, wbijaj. Dobra, siódemka ich została, 2-3 obrażenia. Okej, możesz bić. Trzeba pamiętać, że Ważka to jest jednak trzeci poziom, nie? Ważka to jest jednak trzeci poziom, więc też nie ma to tamto z nią, nie? Dobra. Śmigajmy tutaj w kierunku południowym. Czy ja tu coś jeszcze mogę zrobić? Mogę wiwerny zrobić, ale jak zrobię wiwerny, to mi starczy tylko na wiwerny w jednym zamku. Okej. Ważne, żeby już były, nie? Ważne, żeby już były, bo one mogą być słabsze, ale słuchajcie, no jeśli się będą zbierać, jeśli będzie ich dużo, to sądzę, że wiecie, no główienko, które zadaje 1000 obrażeń, to jednak 1000 obrażeń, nie? W sensie, jeśli są jakieś gówniastwa, które zadają jeden punkt obrażeń, to razy 1000, no to jest 1000 obrażeń, nie? Wiecie, o co chodzi. Jeśli coś jest gówniane, a będzie tego dużo, to jest szansa, żeby było mniej gówniane, no jeśli mogę tak to brzydko nazwać, nie? Okej. Coś już tutaj mamy. Cofnij się tutaj przede wszystkim po pieniądze. To jest pierwsze primo, a drugie primo przy okazji zgarniasz sobie trochę armii. Może ulepszysz sobie już jaszczurki. Nie głupie chyba, nie? Nie głupie. No tutaj widzę sra tymi bohaterami. Niewiele mu to da. Może się uda zdobyć ten zamek od razu. Są gryfy, to nie będzie łatwe. O, jest sporo gryfów. Jest sporo gryfów. Waituj. A, nie mam jedynek. Choć jedynka tutaj na niewiele się zda, nie? Dobra, idź do przodu. Idź tu. Difuj, waituj. Gdzie wlatujesz? W gnola. Spoko chyba? Dobra, ciebie i tak trzeba obijać, więc no, luzik. Bo bez obijania ciebie to my tutaj i tak nigdzie nie zajdziemy. Czemu nie masz kontrataku? Czy gryf nie powinien mieć nieograniczonego kontrataku? No nieważne, zdejmij kontratak. Zaraz trzeba te gnole połączyć w jedną grupę, bo one już biją za małe obrażenia. No i przy okazji trzeba będzie się wycofać do zamku, żeby tych gnoi sobie dorzucić. Dobra, spoko, 19 gnoi, podstawowy, logistyka fajnie. Mamy kolejny zamek zdobyty, więc to też jest miłe i przyjemne. Jedyneczki z pikinierów sobie zrobimy, jak najbardziej. Zgarnij te wszystkie tutaj rzeczy. Ty zgarnij tysiaczka.
I lecisz tutaj. Chyba nie za wiele mogę budować, nie za wiele mogę budować, ale tutaj możemy już sobie ulepszyć na przykład jaszczurki, słuchajcie. I to jest przyjemne. Ile mamy kasy? Mamy 25 koła, spoko. Został mu jeden zamek, słuchajcie, mamy początek drugiego tygodnia, więc na luzaczku, nie? Na luzaczku. Wiecie co, w gruncie rzeczy bardzo mocno się nad tym zastanawiam. Może śmignij się jeszcze tutaj po obronę. No, wbijaj tutaj. Czy coś jeszcze mogę ulepszyć? Chata gnoli jak najbardziej, niech się chłopaki też tutaj ulepszą nam. A zawsze będzie tam, wiecie, trochę więcej obrażeń, trochę lepsze jednostki, mimo wszystko. No, słuchajcie, z gorgonami to my już tutaj naprawdę możemy całkiem dziarsko sobie radzić, nie? Dawaj was, dawaj was. Parę jedynek. Tyle, niech będzie. Tylko już tak, sensownie to rozstawmy. W ten sposób wydaje mi się to być ok. Tak, tu są gorgonki, a tu są gnole. Gnole możemy porobić całkiem łatwo, mi się wydaje. Tutaj nic nie budujemy, spoko. Będziemy mieć też całkiem przyjemny przychód złota, nie? Jeśli będziemy tylko mieć ten... Jeśli tylko będziemy mieć tyle faktycznie zamków, nie? Jak sobie nazwiemy save'a? Gnolle. Tak sobie nazwijmy. No i chodźmy w kierunku tego dziada tutaj. Zejdźmy jeszcze po to. No i spróbujmy się z nim tutaj pobić. Tutaj te gnole sobie... Tak, gońmy je, bo to jest expik. Bez straty ważek może, bo ważki mogą być przydatne. No, tutaj masz jeszcze strzelców, gównianych, bo gównianych, ale jednak coś tam potrafią zrobić, nie? A Gorgona, patrzcie na jej statystyki, ona ma 70 punktów życia, ona jest naprawdę... No to jest czołg, nie? To jest czołg. To jest totalny czołg. Defenduj, waituj, strzelaj. Niech Gorgona go <laughs> wykończy, nie? Niesamowita jest ta jednostka. Naprawdę uwielbiam ją. Jeśli coś ma być dobrego w tym zamku, no to zdecydowanie jest to Gorgona, nie? Dobra, wbijaj się w niego. Mam nadzieję, że nam się uda to zrobić. Uj, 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 duże straty. Bardzo duże straty. No ale on ma tutaj dwóch strzelców, nie? Dobra, podlatuj tutaj. Podbijaj tutaj. Ze szczęściem. Ajajajajajajaj, niedobrze. Chodź tutaj. Dobra. Tutaj teraz ma pięknego na kulkę ognia, piękny strzał, ale to na spokojnie, na luzaczku. Wbijaj w niego, powinieneś zabić. Fantastycznie. Fantastycznie. Chodźmy, rozpraszajmy go. Okej. Okay. Kula ognia? Dobra, nie. A, bo te nie mają chyba kuli ognia, nie? Chyba tylko magogi mają. O ile mnie pamięć nie myli, oczywiście. Dobra, teraz będzie strzałka od niego. No właśnie, to nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Chodź do przodu. Nawet jednego nie zabił. Znaczy nawet dwóch nie zabił, nie? To w ogóle luz. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy. Jakby się udało, słuchajcie, teraz wyeliminować tych jego dwóch bohaterów, nawet z tak gównianą armią, jaką posiadam, to naprawdę na luzaku, nie? Totalnie na luzaku to wtedy robimy. Dobra, bigo.
Wy się tam klepcie ze sobą, bo te gnole mają mi posłużyć o właśnie do tego. Dobra. Dobra. I bij go. No, to on się na kontrataku powinien rozbić. <laughs> Co za walka pasjonująca. Dobra, okej. Magia ziemi. Super. Świetnie. Dajesz tutaj. Ty co masz? Coś tam masz nawet. Nie, nie kończmy turki, bo jeszcze ty tutaj jesteś. Spoko. Są ważki. Ważki jak we mnie wlecą, to mi zrobią całkiem mocne straty. Okej, ale tu są jacyś reptilianie, których możemy porobić na luzaku. Nic nie buduję, bo nie za bardzo mam też co budować. Dobra. Bigo. Serio? Chyba że on jakimś czarem mnie tutaj sieknie zaraz. No to to jest niewykluczone, nie? W sumie to jest mag, więc no właśnie. Okej, rozumiem. Wszystko rozumiem, zabij go. 5 gnoli padło, spoko. Ale on teraz nie ma bohatera tutaj. Nie, nie uciekajmy. Spróbujmy to rozegrać. No jest tego sporo, ale tak imo. Jakby się to udało rozegrać. Okej, ma tu jeszcze bohatera jednego. Jeśli on czaruje, no to będzie kiepo, nie? Ale wydaje mi się, że on nie czaruje. Waituj, waituj. Dobra, podejdź tutaj. Cudownie, cudownie, cudownie. Defend, defend, podleć. Okej, spoko, jesteś w zasięgu gnola? Chyba jesteś. Ile to obrażeń zadajesz? 2, 3. Zwaituj. Ta jedynka musi iść jak najszybciej zablokować jego strzelca, nie? Dobra, ściągnij kontratak. Blokujmy tutaj go. Kuźwa, ma czary. 91 obrażeń, powinieneś zabić. Cudownie. Teraz tak, ty wszedłeś jemu w zasięg. Oj, to bardzo źle, że mu wszedłeś w zasięg. Podejdź tu. Dobra. Dobra, bij go. Okej. Ściągnij kontratak. Dobra. Obawiam się, że jego strzelec będzie robił, słuchajcie, za dużo. No zobaczmy, 18 gnoli. Nie, nie zrobimy tego już. Ajajajajajaj, nie zrobimy tego. Jakieś książki, księgi czaru mi tutaj brakuje, nie? Oj, nie. Nie ma bata.
Jedna magiczna strzała mogłaby tutaj wiele zmienić, ale na ten moment jest to bez szans. Więc przeczytajmy sobie ponownie tutaj rozgrywkę. No i może postacjonujmy mu tutaj, nie? Jakbym może zdobył, wiecie, tych chłopaków tutaj stąd. Może by się to udało. No będziemy próbować. Tak, cudownie, dołączajcie się do mnie. Pewnie, że tak. W ten sposób, ok. Nie wiem, ile mnie to kosztowało. Mam nadzieję, że niedużo. Gnole, jak najbardziej, fantastycznie. 1500 PDK już możemy chyba brać. Magia wody? Zaawansowane partnerstwo póki co może bym zdecydował. Dobra, mamy siódmy dzień. Spoko, idź tutaj. Może jak się uda zdobyć, wiecie. No okej, niech będą. Niech będą, nie? Też może bez przesady, żeby, wiecie, teraz brać wszystkie jednostki po kolei, jak są. Ale mogą być przydatni, nie? Dobra, ciebie tutaj, ciebie tutaj. To jest git. No i teraz, oj, ty sobie wyrekrutowałeś teraz bohatera. No i głupio, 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 niekorzystnie. Dobra, śmignij się tutaj, zgarniesz sobie armię z tamtego zamku. No i będziemy myśleć, co dalej, nie? Ważne, że on jest w szachu, słuchajcie, i ma już kolejny zamek. Fantastycznie, naprawdę, wszyscy się do mnie dołączają, tylko ja expów na tym nie zdobywam, słuchajcie, ja potrzebuję expy. Przestańcie się do mnie dołączać, bo mnie zbyt kusi to, żeby się zgadzać na to, żebyście wy się tutaj do mnie dołączali. A ja potrzebuję, słuchajcie, też expów trochę łapać, nie? Mistrz łucznictwo... Już masz te łucznictwo, to niech ci będzie, nie? Ale generalnie w Cytadeli łucznictwo nie jest zbyt pożądaną cechą, nie oszukujmy się. Legowisko bazyliszków jak najbardziej, tutaj nic nie zrobimy. Dobra, może nie. Te wilcze doły też może mnie nie jarają zbytnio, więc nie róbmy tego. Co ciekawe, nie odbił dalej tamtego, tego, nie? Ciekawe. Tak, ciebie rekrutuj, ciebie rekrutuj. Jedynkę tutaj, ty tutaj, ty tutaj, ty tutaj. Ty tu może, ty tu może, ty tu może, dobra. Spoko. Jak daleko jest tamten zamek? No kawałek jest, dobra. Postarajmy się walczyć z tym, co mamy. O, a drugi bohater może w tym momencie ich trochę zaskoczyć od drugiej strony, nie? <laughs> Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze robią, nie? Śmigaj tutaj, co ty tam masz w tej armii? Dobra, ty masz tę armię, którą miałeś uprzednio, więc to nie jest zbyt... Tak, gońmy was. Więc to nie jest zbyt dużo. Powiedzmy, że spoko, niech będzie. Aha, tutaj potrzebujemy czerwony namiot łucznika, czyli przejście jest tylko od tej strony? Ojej.
To cieniutko, nie? Bardzo cieniutko. No dobra, chodźmy w te gorgony. Wydaje mi się, że powinniśmy je porobić. Ojej, 21 gorgon. Dobra, dobra, dobra. To nie będzie aż takie proste, jak mi się wydawało, słuchajcie. Dobra, to bez sensu to jest. Czytajmy gierkę. Kampania, battle, niech będzie. Bo to jest faktycznie trochę bez sensu, żeby to robić. Czy ja mogę jeszcze jakieś jednostki tutaj wyrekrutować sobie? Wybudować przynajmniej? Ej, mogę, tylko mi brakuje wszystkiego. Aha, bo ja kuźni nie mam zrobić. No dobra, spoko. Spróbujmy z tą zawalczyć w polu. Powinno się nam udać, nie? Nie, no nie uciekaj. Serio takie straty? Jak wtedy go praktycznie pokonałem, wiecie, bez w ogóle niczego. Teraz mam jeszcze 7 gryfów do tego. To jakby do serio, nie obawiam się o to. Mamy paru strzelca. Mocno ufnął. No ale to chyba na luzaku, nie? Okej. Chyba na luzaku mimo wszystko. Ty waituj. Dobra, siekaj w tego. Defenduj. A, mogłeś tam wlecieć. Okej, nie widziałem tego. Spoko. Podleć tu. Kuźwa, zabraknie mi ruchu. No dobra. Waituj. Dobra, spoko. Bigo. Kuźwa, jak bije w tego gryfa, nie? Co za chłop. Bigo. Spoko, idź do przodu. Bigo. Wbijaj. 127 obrażeń. Dobra, spoko. 10-12 obrażenia. Zawsze coś. O, miał kontratak? Czemu? Przecież powinieneś mieć ściągnięty kontratak. No nieważne. Ty już dobijasz. No powiedzmy, że go dobiłeś. Bij. Bij. Dobra, kontratak, super. Waituj, siekaj. Defenduj. Waituj. Oj, źle wskoczył. No tak, bo on tutaj wskakuje zawsze na koniec tury. No okej, dobra, ale teraz będziemy mieć tak jeszcze parę ataków właśnie, bez kontrataku. To jest bardzo fajne dla nas. Ładuj. Ładuj. Dobra, nie żyje. Idziemy, na pełnej do niego. Na pełnej. Na pełnej. Ładuj. Ładuj. Na pełnej. Na pełnej. Ładuj. Ładuj.
Umiera. Cudownie. Mistrz płatnerstwa jak najbardziej. Teraz on jest, znaczy my jesteśmy dla niego bardzo łatwym kąskiem. I to jest przykre, więc uciekajmy stąd. Ale to tak sądzę, że powinniśmy to i tak mimo wszystko zaraz sobie ogarnąć, dorzucimy trochę armii. Ważne jest to, że on się wykrwawia, słuchajcie, on nie ma szansy urosnąć, nie? To jest przede wszystkim, on nie ma szansy urosnąć tutaj przy nas teraz. I to jest mega dobre. No jakby się udało ważki ulepszyć, to byłoby też fajne, słuchajcie. Jakby się udało te ważki ulepszyć. Czekajcie, potrzebuję kuźnię, kuźwa. Kuźwa, kuźnię. Budujmy, bo te kuźnie są zawsze potrzebne, ja je olewam, buduję te jednostki, a potem ratusza nie mogę zrobić, nie mam kas na nic, więc budujmy tę kuźnię, żeby mieć te jednostki i tyle, nie? Śmigaj tutaj na górę, spoko. Ten zamek jak sobie stracimy, to też nic się wielkiego nie stanie, odbijemy go sobie. Tak na luza. Serio? O, co za shit. To też się przyda. I co ty zrobisz? Zajmiesz mi ten zamek? No dobra, spoko, zajmuj sobie go. Tak szczerze, ci jego bohaterowie, którzy stąd wychodzą, ci kupni, to są mocniejsi niż ci jego, których on tam mógłby sobie naprodukować, nie? Dobra, przyłączają się, to ich weźmy. Wy też się przyłączycie, mam nadzieję. Zapiszmy grę sobie na Gnolle V2. Enter. Enter. I moi kochani, póki co zakończymy sobie ten odcinek i wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. I piszcie, piszcie, piszcie i dawajcie znać, jak to rozgrywać, czy idzie mi git, czy idzie mi średnio git. Wydaje mi się, że w następnym odcinku już sobie skończymy kwestię gracza czerwonego. Tutaj póki co ja wam wszystkim dziękuję i widzimy się, mam nadzieję, że już jutro o 19:00. Cześć, na razie.